Rząd zapowiada zmniejszenie wielkości pożyczek z unijnego planu i słychać tylko jedno słowo – cięcia. Co to oznacza dla Polski i zwykłych obywateli? W skrócie, państwo rezygnuje z dwudziestu jeden i pół miliarda złotych z puli pożyczek w Krajowym Planie Odbudowy, K P O. Oficjalnie minister tłumaczy, że dotychczasowe projekty na te pieniądze nie były na tyle korzystne inwestycyjnie, aby się z nich utrzymywać. Rezygnujemy z nich, a państwo polskie z tego tytułu nie ponosi żadnych kosztów. Jednak krytycy pytają, czy to nie oznacza, że wymarzony rozwój wielu regionów i sektorów właśnie się cofa? Zobaczmy, jakie są fakty, kto naprawdę może stracić oraz jakie to ma polityczne i gospodarcze reperkusje. Rząd zgodził się na czwartą rewizję K P O, w ramach której obniży pulę pożyczek o dwadzieścia jeden i pół miliarda złotych. Oznacza to, że zamiast wykorzystać całą możliwą pożyczkę unijną, Polska po prostu z niej rezygnuje. To nie jest tyle darmowy zysk, ile w praktyce odciążenie budżetu. Te pożyczki i tak byłyby później spłacane przez państwo. Jak wyjaśniła minister Pełczyńska-Nałęcz, przed spłatą przez ostatecznych beneficjentów, przedsiębiorstwa, samorządy, to budżet przynajmniej tymczasowo pokrywa zadłużenie, więc niewzięcie tych pieniędzy formalnie zmniejszy polski dług. Po dwóch latach realizacji K P O rząd przejrzał zaplanowane projekty pożyczkowe i oceniono, że nie wszystkie są opłacalne. W efekcie zdecydowano, że część tych inwestycji zostanie usunięta z listy. Widzimy, gdzie te pożyczki można opłacalnie zainwestować, a gdzie nie ma też potrzeby, aby dodatkowo budżet państwa do tego dokładał się. Rząd wskazuje dwa główne argumenty na tak dla cięć. Po pierwsze, presja czasu. K P O nie daje dowolności terminów. Projekt musi być zrealizowany i rozliczony do sierpnia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Realizacja ogromnych inwestycji zazwyczaj wymaga lat, więc termin szybko się zbliża. Po drugie, obciążenie budżetu. Choć słowo pożyczka brzmi neutralnie, statystycznie wpisuje się ona w krajowy dług publiczny, finansowane z emisji obligacji czy kredytów U E. Minister Domański wyliczał, że uwzględniając wszystkie pieniądze z K P O, dług w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku miałby osiągnąć około sześćdziesiąt sześć i osiem dziesiątych procent P K B, ale już bez pożyczek K P O tylko sześćdziesiąt trzy i siedem dziesiątych procent P K B. Różnica trzy punkty procent, czyli około sto do stu dwudziestu miliardów złotych, to skutek pożyczek K P O, z których rząd właśnie rezygnuje. W skrócie, priorytetem stało się unikanie nagłego skoku zadłużenia i deficytu kosztem wykorzystania tych pieniędzy. Według ministerstwa wszystkie główne pożyczki trafiają w końcu na budżet. Rzeczywiście beneficjent dopiero zwraca je w kolejnych latach, więc jak zapewniała szefowa M F I P R, rezygnujemy z nich, a państwo polskie z tego tytułu nie ponosi żadnych kosztów. Poza tym rząd podkreśla, że na siłę usuwane będą projekty, które i tak nie były gwarantem wielkich efektów rozwojowych. Jak mówiła pani minister, te środki nie będą korzystnie zainwestowane, dlatego lepiej ich nie zaciągać.
Trzeba jednak pamiętać, że w K P O skala różnorodności inwestycji jest ogromna. Infrastruktura, zielona transformacja, cyfryzacja, badania, administracja i tak dalej. Rezygnując z aż pięć i pół miliarda euro pożyczek, rząd zapowiada jednocześnie dodatkowe cele. Na przykład finansowanie łączności satelitarnej IRIS dwa czy zwiększenie nakładów na istniejące programy. Czy więc cięcia w pożyczkach idą w parze z zwiększeniem grantów? Oficjalnie Polska ma do tej pory pełne grantu do wypłaty, więc akcent przenosi się na zapewnianie środków bezzwrotnych tam, gdzie wsparcie ma być maksymalnie efektywne. Samorządy już alarmują, bez pieniędzy z K P O będzie brakować inwestycji lokalnych, które poprawiały codzienne życie mieszkańców. Są to między innymi modernizacje wodociągów, oczyszczalni ścieków, budowa dróg, szkół czy doposażenie szpitali. Infrastruktura kolejowa i drogowa w regionach ma szansę na dofinansowanie z K P O, więc cięcia mogą opóźnić lub zablokować takie projekty. Prezydent Jeleniej Góry Jerzy Łużniak przekonuje, że samorządy przygotowały setki inwestycji, ale bez wsparcia unijnego ich nie wykonają. Czekamy na te środki, bo one są nam niezbędne. Bez tych środków nie będziemy się rozwijać, a jak nie będziemy się rozwijać, będziemy się niestety cofać, mówił. Konkrety? Dla przykładu gmina planowała wymianę starych autobusów na ekologiczne, wspólnie z województwem budowała obwodnice. Programy wspierały też małe i średnie firmy z preferencyjnych linii kredytów czy gwarancji. Teraz część tych ścieżek finansowania jest zerwana. Duże projekty infrastrukturalne też mogą ucierpieć, na przykład modernizację linii kolejowych czy inwestycje w energetykę rozproszoną, które planowano dofinansować pożyczką. W rezultacie harmonogram wydatków się wydłuży. Część projektów trzeba przesunąć w czasie lub szukać alternatywnych źródeł, budżet krajowy lub nowe kredyty. Dla samorządów to też problem ryzyka. Muszą teraz sami decydować, które zadania odłożyć. Bez unijnej pożyczki z K P O muszą częściej korzystać z własnych obligacji lub ograniczać inwestycje społeczne. Lista obszarów najbardziej zagrożonych. Inwestycje lokalne, kanalizacja, wodociągi, remonty dróg lokalnych, energooszczędne szkoły. Bez wsparcia U E wiele z nich trudno zrealizować. Transport publiczny i infrastruktura kolejowa, na przykład zakup niskoemisyjnych autobusów, elektryfikacja linii kolejowych czy budowa nowych przystanków. Projekty przemysłowe. Niektóre linie finansowania dla firm, zwłaszcza zielona i cyfrowa transformacja M S P, były dostępne przez K P O. Ich ograniczenie oznacza, że firmy stracą tańsze kredyty. Energetyka i środowisko, instalacje O Z E w jednostkach samorządowych, inwestycje w kogenerację czy oczyszczalnie ścieków, tu też K P O dawał wsparcie.
Dla przypomnienia, cały K P O Next Generation E U to pięćdziesiąt dziewięć przecinek osiem miliardów euro dla Polski, czyli dwadzieścia pięć przecinek dwadzieścia siedem miliardów w grantach i trzydzieści cztery przecinek pięćdziesiąt cztery miliarda w preferencyjnych pożyczkach. To nie są drobne sumy, rząd wycofuje się z ponad piętnastoprocentowej części pożyczkowej. W efekcie część z tych inwestycji trzeba będzie albo sfinansować ze środków krajowych, co zwiększy dług budżetowy, albo odłożyć na potem. Jak komentuje główny ekonomista Konfederacji Lewiatan Mariusz Zielonka, K P O w części pożyczkowej to nic innego jak pożyczka od powiedzmy Komisji Europejskiej. Co prawda na niski procent, ale po prostu zwiększa poziom naszego zadłużenia. Rządu zdaniem niskie oprocentowanie jest zaletą, ale widmo spłaty całej puli miało pojawiać się w kolejnych latach. Teraz tej puli po prostu nie będzie do spłacenia. Decyzja o cięciu K P O została zauważona nie tylko w lokalnych samorządach. Natychmiast stała się tematem debaty politycznej i ekspertyz ekonomicznych. Opozycja pyta, czy w ten sposób rząd nie samo układa się na problem. Brak inwestycji może skutkować niższym wzrostem P K B, a w dłuższej perspektywie nawet wyższą inflacją, przez mniejszy przyrost podaży dóbr. Pojawiają się zarzuty, że ograniczenia te uderzą głównie w mniejszych partnerów, gminy i powiaty, podczas gdy administracja centralna odzyska część elastyczności budżetowej. Z drugiej strony PiS i inni wyborcy antyinwestycyjni mogą tym sukcesywnie kupować narrację. Lepiej nie brać niepotrzebnego długu. Na razie rządowa większość broni swojego ruchu. Tłumaczy, że jest on racjonalny i bezpieczny z punktu widzenia finansów publicznych. Premier i ministrowie podkreślają, że to decyzja czysto techniczna, a dotychczasowe projekty inwestycyjne wymagały rewizji. Zmniejszenie puli pożyczek z K P O to także gorący temat w Sejmie i mediach. Agencje ratingowe już wpisały brak planu konsolidacji fiskalnej do swoich analiz. Agencja Fitch w październiku dwa tysiące dwudziestego piątego utrzymała rating Polski na poziomie A dwa tysiące dwadzieścia pięć, ale zmieniła perspektywę na negatywną. Kluczowy jest deficyt bliski siedmiu procent P K B i rosnąca dynamika zadłużenia do około pięćdziesięciu dziewięciu procent P K B w dwa tysiące dwudziestym piątym według prognoz. Tym bardziej w oczach ekspertów każdy sposób na zahamowanie wzrostu długu, nawet kosztem niektórych inwestycji, jest sygnałem odpowiedzialności fiskalnej. Ratingi S i P czy Moody's również patrzą uważnie na polskie finanse. Co z inflacją? Tu wpływ decyzji o rezygnacji z K P O jest drugorzędny. Pieniądze z planu odbudowy nie trafią nagle do kieszeni konsumentów, a raczej do inwestycji kapitałowych, na przykład budowa. Mniejsza pula funduszy może więc chwilowo trochę ostudzić popyt inwestycyjny i nieco ograniczyć presję inflacyjną, mniej taniego kredytu w gospodarce.
Jednak najważniejsze czynniki inflacji to nadal polityka pieniężna, stopy procentowe N B P oraz globalne ceny surowców. Z pewnością jednak agencje wskazują, bez przeprowadzenia gruntownych cięć strukturalnych, podatkowych, budżetowych, sam dług z K P O nie poprawi magicznie ratingu. Jak zauważa Parkiet, bez konkretnych kroków konsolidacyjnych zadłużenie Polski może nadal rosnąć, co z kolei może być powodem cięcia już nie perspektywy, ale samej oceny ratingowej. Unijny plan odbudowy pozostaje najważniejszym pakietem funduszy dla polskiej gospodarki po pandemii. Z jednej strony daje szansę na cywilizacyjny skok, tysiące inwestycji w infrastrukturę, energooszczędność czy cyfryzację. Z drugiej wymaga umiejętnego gospodarowania ogromnymi pieniędzmi. Właśnie w grudniu dwa tysiące dwudziestego piątego polski rząd zdecydował, że grube miliardy zaciągniętych pożyczek nie przyniosą oczekiwanych korzyści proporcjonalnych do obciążenia budżetu. Przeciwnicy alarmują, że szanse rozwojowe lokalnych społeczności zostaną ograniczone. Zwolennicy wskazują, że dzięki temu Polska uniknie pogłębiającego się deficytu. Podsumowując, decyzja o ograniczeniu pożyczkowej części K P O to temat złożony i budzący wiele emocji. O jej zasadności zadecydują efekty ekonomiczne, czy oszczędności budżetowe przeważą nad stratami w inwestycjach. Istotne jest też to, by unijna pomoc nadal płynęła tam, gdzie jest niezbędna i by Polska sprawnie zrealizowała pozostałe projekty K P O na czas. Jedno jest pewne. Pomimo cięć w planie odbudowy, Polska wciąż musi wykorzystać większość funduszy do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, a każdy brak zgody czy opóźnienie będzie skutkować realnymi konsekwencjami dla gospodarki i zwykłych obywateli. Rynek uważnie obserwuje, czy obecne decyzje pomogą uspokoić finanse publiczne, co by poprawiło rating i jak wpłyną na inflację. Ostatecznie jednak kluczowe będzie wyważenie cięć z potrzebami rozwojowymi kraju. Polityczny zapis wydarzeń, rzetelne relacje i analiza procesów politycznych bez sensacyjnych nagłówków. Subskrybuj, zostaw komentarz z tematami, które mamy rozpracować i daj łapkę w górę. Tu trafiają tylko sprawdzone materiały.